Z kolejnymi, drodzy Państwo, nagrodami. Ale zanim zaczniemy rozdawać nagrody w konkursie Nasz Klient, to chcemy najpierw zaprosić Państwa, szczególnie tutaj panów, chociaż niekoniecznie panów, bo tak jak powiedziałem już na wstępie, są i panie, które mają dużo krzepy, żeby to wszystko dźwigać. Będziemy mieli konkurs w wyciskaniu beczki z piwem. Właściwie bez piwa, po piwie. Puścić na wysokość brzucha i podnieść mocno na wyciągnięte ręce do góry. Jeżeli to będzie tak, nie będzie to zaliczone. Ilość podniesionych, wyciśniętej beczki do góry będzie decydowało, kto pierwszy. O, mamy już pana wójta, pan wójt będzie tutaj uczciwie, że tak powiem, sędziował, a więc bardzo prosimy, pan pierwszy widzę. Pana na, pana imię? Stanisław. Pan Stanisław jako pierwszy wyciska, a później będą następne osoby, które będą chciały, dobrze, czyli na razie pan Stanisław, tak? Panie Stanisławie, czyli wiemy jak, tak? W ten sposób, tak. No i liczymy, drodzy Państwo. Raz, dwa, trzy, osiem, czterdzieści dziewięć i pół setki. Pięćdziesiąt. Pan Łukasz, panie Łukaszu, czyli tak jak pan Stanisław, pięćdziesiąt jeden razy i pierwsza nagroda. Chyba że ktoś znowu pana pobije. Brawo. Jedziemy. Tak. Raz, dwa, trzy. Osiemdziesiąt cztery. Osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt cztery. Gratulacje, panie Łukaszu, osiemdziesiąt cztery. osiemdziesiąt cztery. Wielkie brawa dla pana Łukasza. Pan Adrian. No, jedziemy. Raz, dwa, trzy. Pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt sześć. Drodzy Państwo, w dalszym ciągu niepobity pan Łukasz. Proszę bardzo, to pani radna? To przynajmniej przykład, bardzo prosimy. O, pani jeszcze idzie. No, ale, ale ja myślę, że pani jednak z nami zawalczy. Zawalczy pani z nami. No, uwaga. Raz, o, o, dwa, o, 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 cztery, no, niżej, niżej opuszczać rączki, pięć, sześć, siedem, osiem, niżej rączki, dziewięć, dziesięć, dziesięć, dziesięć razy, dziesięć razy. Pani imię jeszcze, kochana, kochana, pani imię?
Mariola.
Pani Mariolka, pani Mariolka zapisujemy i jednak prosimy panią radną. Ja myślę, że nie no, trzeba dać przykład. Ludzie panią wybrali nie po to, żeby tylko, że tak powiem, sprawować urząd. No. Proszę bardzo. Uwaga. Raz. O, dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Sześć. Siedem. Osiem. Dziewięć. Dziesięć. Jedenaście. Dwanaście. Trzynaście. Czternaście. Czternaście. Wielkie brawa! Wielkie brawa! A imię jeszcze jak? Pani Marta. Pani Marta pobiła panią Mariolkę. O, mąż dał całusa. Wszystko fajnie, od nas będzie jeszcze, jeszcze nagroda. A raz, dwa, trzy, sześć, siedem, osiemdziesiąt. Osiemdziesiąt. No już koniec, przerwa. Osiemdziesiąt. Zapisujemy pana. Jedzie. Raz, dwa, trzy. Pięćdziesiąt raz. Pięćdziesiąt dwa. Pięćdziesiąt trzy. Pięćdziesiąt trzy. Pięćdziesiąt trzy. Teraz pani Pani Ania.
Ania.
Pani Ania za szwagra. Szwagier nie chce przyjść. Pani Ania za szwagra. Uwaga, bo pani Ania bije rekord osiemdziesiąt. Raz. Niżej. O tak. Dwa. Trzy. Cztery. Niżej. Pięć. Sześć. Siedem. Osiem. Dziewięć. Dziesięć. Jedenaście. Dwanaście. Trzynaście. Czternaście. Piętnaście. Szesnaście. Siedemnaście. Osiemnaście. Osiemnaście. Dziewiętnaście. Dwadzieścia. Dwadzieścia raz. Dwadzieścia dwa. Dwadzieścia dwa razy. Pani Ania dwadzieścia dwa razy. Dwadzieścia dwa razy. Jeszcze pani tutaj, tak? A imię? Sylwia. Pani Sylwia jeszcze. Uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, niżej, dziewięć, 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 o, dziewięć, dziewięć. Pani Sylwia dziewięć razy. Pani Sylwia.
No to nie wiem, no. Panie przewodniczący komisji, niech jedzie. Dobrze. Dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dziewiętnaście, o, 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 no dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia jeden, Pani Sylwia dwadzieścia jeden. Czy ktoś jeszcze rzuca rękawicę? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, no to niezaliczone, niezaliczone. czterdzieści pięć, czterdzieści pięć pan Grzegorz. Grzegorzu, gratulujemy. Proszę bardzo, pan Damian. I jedziemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć, siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt pięć pan Damian. Proszę bardzo. A jeszcze imię, bo musimy... Nie. Zbyszu, Zbyszek, Zbyszek bije rekord do setki. Proszę bardzo. Uwaga. I lecimy. No raz, dwa, trzy, cztery. Dziewczyny piszczą. sześćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt pięć. Pan Zbyszek sześćdziesiąt pięć. Proszę Państwa, czy jeszcze ktoś, czy kończymy? Pani tam podnosi rączkę do, do bicia rekordu? Nie, nie. Ty już masz tyle nagród, że już wystarczy. <laughs> Proszę bardzo, to co, drodzy Państwo? Beczka do ogórków, dobrze. Czy ktoś jeszcze? Jeszcze? Słuchajcie, jeszcze jest jeden pan, dobrze. Jak na imię?
Dariusz.
Darek, jeszcze Darek, jeszcze Darek próbuje rekord pobić. A więc lecimy, panie Darku, do góry. Uwaga! Raz, dwa, trzy.
trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, trzydzieści pięć, trzydzieści pięć. Drodzy Państwo, kończymy. Drodzy Państwo, pierwsze miejsce, pan Łukasz. Zapraszamy pana Łukasza. Pierwsze miejsce, to pan. Tak jest, panie Łukaszu. Duży szampan panu się należy. Obrączka do, czy jak to wisiorek do medalu, medalu nie mamy. I jeszcze do tego kubek. Bardzo prosimy. Gratulacje. Pan Łukasz osiemdziesiąt, ile? osiemdziesiąt, osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt cztery razy. Drugie miejsce, pan Mateusz. Pan Mateusz, drugie miejsce. Witamy pana Mateusza. Również duża butelka szampana, gratulacje serdeczne. I jeszcze, jeszcze kubeczek dla pana, panie Mateuszu. Bardzo proszę. Trzecie miejsce, pan Damian, siedemdziesiąt pięć razy. Panie Damianie, to nie pan, tak? Nie, nie. Już teraz nie dźwigamy poza konkursem. Panie Damianie, mała butelka szampana i kubeczek dla pana. Proszę bardzo, dziękujemy serdecznie. Drodzy Państwo, i teraz jeszcze wyróżnienia panów mężczyzn. Nie, nie, jeszcze mężczyzn wyróżnimy następnych. Poczekaj, tu siedemdziesiąt pięć. Pan Adrian pięćdziesiąt sześć, pan Adrian. Pan Adrian i pan Zbigniew. Pan, pan Zbigniew sześćdziesiąt pięć, pan Adrian sześćdziesiąt cztery. Proszę bardzo. Gratulujemy. Proszę bardzo. Gratulujemy. Drodzy Państwo, i teraz, i teraz panie. Pani zwyciężyła, która pani zwyciężyła? Pani Sylwia. Pani, nie, pani Ania, dwadzieścia dwa. Pani Ania dwadzieścia dwa. Pani Ania, pani Ania dwadzieścia dwa. Jest pani Aniu. Gratulujemy. Myślę, że się przyda. Gratulujemy. I później mamy jeszcze pani Sylwia. Pani Sylwia. Prosimy panią Sylwię. Panią Sylwię prosimy. Pani Sylwio, bardzo proszę, dwie czekoladki. Dziękujemy. I pani Marta, i pani Marta. Pani Marta jeszcze. O, ale ty jesteś Marta, nic nie warta. No. Pani Marta, bardzo prosimy. Gratulacje. Drodzy Państwo, i tak się zakończył konkurs dla strongmanów. Rzeczywiście są tutaj silni panowie, ale i silne panie.